Czy Wielka Brytania się rozpada, szanowni państwo? Czy Wielka Brytania ma problem emerytalny? Czy Wielka Brytania ma problem, w którym na samym końcu widać tylko i wyłącznie biedę i nędzę emerytalną, ale także i biedę taką pracowniczą? Postaram się odpowiedzieć na to pytanie, czy to jest prawda, czy też nie, bo oczywistym jest, że Wielka Brytania ma bardzo duży problem. Wielka Brytania ma bardzo duży problem emerytalny i taka jest prawda, że funt brytyjski bardzo mocno traci do wszystkiego, a jeżeli funt brytyjski bardzo mocno traci do wszystkiego, to oczywiście jest to sytuacja, w której także i emerytury bardzo mocno tracą do wszystkiego. Chyba że będą bardzo szybko rosły nominalnie i ten spadek funta brytyjskiego będzie rekompensowany. Szanowni Państwo, ale zanim przejdziemy dalej do tego tematu Wielkiej Brytanii i emerytury Wielkiej Brytanii, trzeba zacząć na przykład od Polski, prawda? Bo trzeba zrozumieć takie podstawowe rzeczy, że to, że coś traci na wartości, jest coraz gorsze, nie oznacza, że jest gorsze od czegoś innego jeszcze na przykład, chyba że minie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. I chciałbym właśnie teraz tutaj przejść do Polski, bo w rzeczywistości może i w Wielkiej Brytanii toczy się ta nędza emerytalna, te wieki emerytalne w porównaniu do Polski są bardzo wysokie. Trzeba bardzo dużo lat wypracować emerytalnych do otrzymania tej emerytury, która wyniesie pięć tysięcy złotych po trzydziestu pięciu, ponad pięć tysięcy, około pięć tysięcy złotych po trzydziestu pięciu latach pracy w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat. Jeszcze dzisiaj przechodzą ludzie w wieku sześćdziesięciu sześciu lat i paru miesięcy, zaraz wszyscy przejdą w wieku sześćdziesięciu siedmiu, kobiety, mężczyźni, no a potem za kilkanaście lat to będzie dopiero wiek sześćdziesiąt osiem lat. Jednak, żeby patrzeć komuś na ręce, warto spojrzeć także i na swoje, prawda? Więc my spojrzymy na swoje i ja nie mam dobrych wiadomości. W Polsce też mamy nędzę emerytalną, ba, obecnie w Polsce można powiedzieć, że mamy jeszcze większą nędzę emerytalną dla znacznej części ludzi w Polsce, bo jednym może być w Polsce dobrze, no ale większość społeczeństwa w rzeczywistości żyje w nędzy emerytalnej. Są dobre punkty, o których ciągle mówię, jak to, że na przykład kobiety wystarczy, że wypracują dwadzieścia lat i w wieku sześćdziesięciu lat, czyli na dzień dzisiejszy o prawie siedem lat szybciej niż y, y, kobiety w Wielkiej Brytanii, ale, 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 hola hola, prawda? Niektórym to i pasuje, ale jednak w Polsce też mamy nędzę. Polska to nie jest żaden raj. Polska to nie jest żaden raj. I aby sobie to analizować, będziemy e, analizowali to przez e, bardzo długi czas, żeby zobaczyć, co się z tym dzieje, żeby zrozumieć, prawda? No, na szczęście teraz mamy coś takiego jak te przeglądy A I i one są bardzo ważne. Proszę bardzo.
Emerytura po trzydziestu pięciu latach pracy na działalności gospodarczej. Wydawałoby się, że jeżeli ktoś pracuje, płaci gigantyczne składki, bo w Polsce mamy składki, które są nawet trzy cztery razy wyższe nominalnie niż w Wielkiej Brytanii, tak? Czyli jeżeli ktoś płaci przez trzydzieści pięć lat gigantyczne składki zusowe, gigantyczne podatki, to się wydaje, że taki mężczyzna w wieku emerytalnym polskim, który na dzień dzisiejszy to sześćdziesiąt pięć lat, dostanie bardzo dużą emeryturę. Ale jednak rzeczywistość jest inna, jest inna. Proszę bardzo, emerytura po trzydziestu pięciu latach pracy na działalności gospodarczej w Polsce będzie zależała od wielu czynników, przede wszystkim od wysokości odprowadzonych składek. Z szacunków wynika, że jeśli przedsiębiorca odprowadzał składki od minimalnego wynagrodzenia, jego emerytura będzie zbliżona do minimalnej emerytury, tak? Która obecnie wynosi około tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy brutto. Jeśli przedsiębiorca odprowadzał składki od wyższych kwot, jego emerytura będzie proporcjonalnie wyższa, tak? Czyli jeżeli dzisiaj płacisz dwa tysiące złotych miesięcznie składek, bo tyle wynosi ZUS, on jest bardzo wysoki, to emerytury dostaniesz tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych, tak? Czyli netto tysiąc siedemset plus trzynastka, czternastka, no to powiedzmy, że dzisiaj minimalna emerytura z trzynastką i czternastką to jest około tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych miesięcznie w wieku sześćdziesięciu pięciu lat dla mężczyzn. Czy to jest dużo? Nie, to jest skrajnie mało, bo ja chciałbym zauważyć, że ZUSy, podatki w Polsce są bardzo wysokie. Około osiemdziesiąt procent działalności gospodarczych w Polsce płaci znacznie wyższe podatki i ZUSy, aniżeli osiemdziesiąt procent działalności gospodarczych w Wielkiej Brytanii. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo. Składki zusowskie wzrosły trzysta procent w kilkanaście lat. O tym ja się zastanawiam, dlaczego o tym nikt nie mówi i o tym nikt nie trąbi. Na przykład nie zbija na tym, nie wiem, jakiegoś politycznego kapitału. Ja się tak zastanawiam, dlaczego politycy o tym nie trąbią. Przecież mogliby taki kapitał polityczny na tym zbijać. Ja nie jestem politykiem, nie i nie będę. To jest dział, dział ekonomiczny, to jest kanał ekonomiczny, gospodarczy, inwestycyjny, szanowni państwo. I co z niego wynika? Z, wynika z tego wszystkiego, że no jest tragedia. No bo, szanowni państwo, dzisiaj tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych, to jest, no tysiąc dziewięćset złotych to jest niecałe czterysta funtów po trzydziestu pięciu latach płacęcie, płacenia gigantycznych składek, gigantycznych podatków dopiero w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. No mężczyźni mają dopiero emeryturę w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, a mężczyźni w Wielkiej Brytanii Ci mężczyźni w Polsce mają sześćdziesiąt pięć, tak? A mężczyźni w Wielkiej Brytanii mają dopiero dzisiaj, emeryturę mają dzisiaj w wieku sześćdziesięciu sześciu lat i paru miesięcy. To dopiero będzie zaraz sześćdziesiąt siedem i potem dopiero będzie sześćdziesiąt osiem, więc polscy mężczyźni wcale nie przechodzą znacznie szybciej na emeryturę niż brytyjscy mężczyźni. Taka jest rzeczywistość. Tak? Taka jest to, że kobiety przychodzą w wieku sześćdziesięciu lat, tak, no to dla kobiet jest to dobre, ale no ja się pytam, jakim, jakim prawem kobiety przechodzą szybciej na emeryturę, jakim prawem? Nie wiem, jakim prawem, ktoś sobie to wymyślił i tego nie zmieniono, prawda? Zrozumiałe jest, że kobiety kiedyś rodziły trójkę, czwórkę dzieci, czy piątkę, szóstkę, prawda? No i te, wtedy te lata emerytalne może powinny im być dokładane, żeby miały te emerytury, no bo jakby miały pracować, ale no ten wiek emerytalny szybszy to jest jakieś w ogóle nieporozumienie, tak? W Polska, bo to taki kraj, w którym cudzy facet robi na cudze baby, tak? Zamiast na, swoje, na, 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 na swoją żonę, tam na swoją matkę, na swoją córkę, to faceci robią na cudze baby dzisiaj w Polsce. I taka jest rzeczywistość, tak? Co innego, gdyby tam dodawali kobietom pięć lat za urodzenie dziecka i wychowywanie dziecka do tych lat emerytalnych, no tam pięć by urodziła dzieci, by miała dwadzieścia pięć lat wypracowanych, ale wiek emerytalny inny to jest przecież jakieś w ogóle szalbierstwo. To jest, moim zdaniem, to jest szalbierstwo. Wiek emerytalny o pięć, w ogóle inny wiek emerytalny. W ogóle ten system emerytalny to jest jedno wielkie szalbierstwo, no ale to już jest taki przejaw takiego okrutnictwa, tak? To jest takie okrutnictwo, no bo jak to może być, szanowni państwo, że ja przychodzę w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, ty przyjdziesz w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, a jakaś paniusia będzie mogła sobie przejść w wieku sześćdziesięciu lat. Z jakiej racji? No z żadnej, prawda? Z żadnej. Szanowni Państwo, to jest zwykłe szalbierstwo. To jest zwykłe szalbierstwo po to, żeby faceci mieli ciężko, żeby faceci mieli źle. Co innego, tak jak powiedziałem, jeżeli kobieta tam rodzi te dzieci tam i wychowywuje przede wszystkim, i rodzi i wychowywuje, tam jej dodawać do lat emerytalnych, to jest jedna rzecz, ale szybszy wiek emerytalny to jest szalbierstwo. No, na całym świecie już to mniej więcej zrozumiano, jeszcze w takich bantustanach jak Polska tego nie rozumieją i tyle. No ale mimo tego, tak, mimo tego, tak, no mamy sytuację, w której widzicie mężczyzna, no to pomijając te kobiety, prawda, mimo tego, popatrzmy, tak, mężczyzna ma w Polsce na, naprawdę przerąbane, tak, bo tej emerytury płaci gigantyczne składki, gigantyczne zusy, płaci gigantyczne obciążenia, opłaty, no ale emerytury dostanie dzisiaj tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych. I teraz trzeba zadać sobie pytanie, czy trzynasta i czternasta emerytura będzie za pięć lat, za dziesięć lat? A może nie będzie? No i co to, szanowni państwo, znaczy? To oznacza, że gdzie tu mamy funta brytyjskiego, zaraz go sobie tutaj znajdę. To oznacza, że dzisiaj, proszę bardzo, my, polski mężczyzna w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, nie w wieku sześćdziesięciu jak kobieta, dostanie czterysta dwadzieścia cztery euro emerytury po trzydziestu pięciu latach budowania Polski.
Tak? Zaś w Wielkiej Brytanii, no to tam podwyższyli ten wiek emerytalny, no ale dzisiaj mamy sytuację, że w Wielkiej Brytanii, tak, że w Wielkiej Brytanii, w Wielkiej Brytanii, gdzie jest ta emerytura Wielkiej Brytanii? Sobie tutaj kliknąłem i mamy tutaj what is, uh, what is pension U K after thirty-five years of working, tak? Czyli uh, tutaj mamy trzydzieści pięć lat pracy i to jest dwieście trzydzieści funtów tygodniowo. Tak? A dwieście trzydzieści funtów tygodniowo, a no to trzeba tutaj sobie, to ile to jest miesięcznie, tak? No to weźmiemy te dwieście trzydzieści funtów i trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści funtów e, podzielić na siedem, tak? To jest dwieście trzydzieści podzielić, to jest trzydzieści dwa funty dziennie, prawda? E, trzydzieści dwa funty dziennie, tak? trzydzieści dwa funty dziennie. No to trzydzieści dwa funty dziennie razy, szanowni państwo, powiedzmy trzydzieści jeden dni, to przy miesiącu trzydzieści jeden dni to będzie około tysiąc osiemnaście funtów. tysiąc osiemnaście funtów. Tak? I te tysiąc osiemnaście funtów na dzień dzisiejszy to jest, proszę bardzo, tysiąc sto osiemdziesiąt jeden euro. Tak? Czyli mężczyzna pracujący na działalności gospodarczej w Wielkiej Brytanii dzisiaj po trzydziestu pięciu latach dostanie tysiąc sto osiemdziesiąt jeden euro, właściwie tysiąc sto osiemdziesiąt dwa, a w Polsce dostaniemy czterysta dwadzieścia cztery, czyli nasza emerytura po trzydziestu pięciu latach pracy, płacąc dwa, trzy razy wyższe składki, większe podatki, jest trzy razy niższa niż w Wielkiej Brytanii. A mężczyzna w Wielkiej Brytanii dzisiaj przychodzi w wieku sześćdziesięciu sześciu lat i paru miesięcy, a facet w Polsce w wieku sześćdziesięciu pięciu, czyli nie dużo szybciej. Nie dużo szybciej, szanowni państwo, nie dużo szybciej, to są dwa lata tylko, no ale tam dostajesz jeszcze nie, niespełna dwa lata, zaraz będzie sześćdziesiąt siedem, a dopiero tam chyba za dziesięć lat jest, czy za pięć, sześćdziesiąt osiem, tak? Czyli przechodzą dzisiaj niecałe dwa lata później, no ale dostają trzy razy wyższą emeryturę, tak? To jest, szanowni państwo, e, to jest bardzo ważne. Tak, tam się to pomniejsza i ta emerytura w, w skali na przykład europejskiej, ona już nie jest taka wysoka, ona jest bardzo niska, ona nie jest bardzo fajna, ona jest bardzo zła, prawda? Ale no, jeżeli ta, jeżeli ta brytyjska emerytura jest niefajna, zła i niska, no to co my mamy powiedzieć o emeryturze po trzydziestu pięciu latach pracy czterysta dwadzieścia cztery euro? No, jeżeli dodamy tą trzynastkę i czternastkę, tego będzie więcej, prawda? No bo ta trzynastka i czternastka jest, ale jutro może jej nie być, i to jest, ale to jest i tak tylko czterysta pięćdziesiąt dziewięć euro, więc powiedzmy tam i tak jest dwa i pół raza większa nominalnie, tak? No wiesz, czterysta pięćdziesiąt dziewięć euro to sobie możesz pomachać tym tylko, na co ci to wystarczy przy dzisiejszych cenach, tak? Jeszcze oczywiście chciałbym przypomnieć, chciałbym przypomnieć, że minimalne wynagrodzenie, szanowni państwo, w Wielkiej Brytanii jest dwa i pół, a czasem nawet trzy razy wyższe w zależności od tego, czy my podwyższyliśmy, czy oni podwyższyli płacę minimalną i od kursu walutowego w danym kraju, w danym okresie.
w którym sobie liczymy, tak? Ja to ciągle powtarzam, w Lidlu brytyjskim, znaczy się w niemieckim Lidlu w Wielkiej Brytanii płaci się prawie trzy razy więcej na rękę pracownikowi, ale tam się im produkty sprzedaje taniej niż w Polsce. W Polsce, gdy Lidl niemiecki zakłada sobie firmę, no to tutaj wystarczy, że zapłaci dwa trzy razy mniej, no ale produkty sprzedają nam, szanowni państwo, tutaj korporacje handlowe zagraniczne, francuskie, niemieckie, portugalskie, drożej niż y, bardzo często w tym Lidlu niemieckim w Wielkiej Brytanii, tak? Więc to tam spada, ten funt brytyjski rzeczywiście spada z siedmiu franków szwajcarskich w pięć lat funt brytyjski spadł z siedmiu na sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero, prawda? jeden, przepraszam, dzisiaj jeden frank to jeden funt właściwie mniej więcej, z siedmiu na jeden, to jest prawda, do dolara traci, do tego traci. Mają wielką inflację, mają gigantyczne oprocentowanie, te, te emerytury nie są, wiek emerytalny prawie najwyższy w całej Europie, ale, ale dla, dlatego oni mają ten wiek wysoki emerytalny, żeby właśnie zachować standard życia, prawda, bo u nas to się, u nas generalnie dzisiaj mamy nędzę emerytalną, pracowniczą. No mówię wprost, korporacje w Polsce się tak rozsiadły międzynarodowe, że płacą nam trzy razy mniej, a żarcie nam sprzedają drożej. Po prostu Polacy to tacy niewolnicy, którzy pracują za dwa, trzy razy mniej, mimo tego, że wszystko nam sprzedają drożej. To jest kłamstwo, że oni nie mogą nam płacić więcej. <laughs> Oni po prostu płacą nam mniej, bo Polacy tego chcą i koniec, kropka. Taka jest rzeczywistość w Polsce. No, no mówmy sobie wprost. Taka jest w Polsce rzeczywistość. Dzisiaj w Polsce nie jest dobrze. Dzisiaj w Polsce jest źle. To prawda, że jeżeli sobie kupisz tam mieszkanie, będziesz mieć to mieszkanie i masz w miarę odchowane dzieci i ty i żona możecie chodzić do pracy, prawda? No to zarobicie po te cztery, cztery i pół tysiąca złotych na rękę, plus te osiemset, plus to razem będzie dziesięć tysięcy, no to jak nie będziecie mieli raty e, za mieszkanie czy tam za dom, no to będzie okej, ale jeżeli będziecie mieli tą ratę, no to będzie tragicznie, ale jeżeli nie będzie, to będzie okej, będzie nawet lepiej niż w Wielkiej Brytanii, ale na sam koniec pamiętajmy o tym, że w Polsce mamy prawo jak w kraju za Bieszczadami, które tobie i twojej żonie nakazuje bronić francuskich, niemieckich i brytyjskich korporacji zamiast swojej własnej rodziny. No pamiętajmy o tym, prawda? Pamiętajmy o tym wszystkim, że tak to się właśnie dzieje. To nie, w Polsce nie jest okej, szanowni państwo. To, że y, urzędnicy poustawiali sobie emerytury w wieku czterdziestu lat, czterdziestu pięciu, pięćdziesięciu lat, pięćdziesięciu pięciu i że kobiety mają sześćdziesiąt, no ale wszyscy mężczyźni mają przerąbane, prawda, w Polsce. W Polsce, ja to ciągle powtarzam, jeżeli ktoś ma dziesięć dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, to żyć w Polsce to jest w ogóle jakiś bezsens, bo wszystko już jest takie drogie, że za dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, na przykład w Hiszpanii, no to będziesz mieć super życie, prawda? Czy za dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie w Tajlandii, jak się nie ma dzieci, no bo jak się ma dzieci, to może w Hiszpanii lepiej.
A jak się nie ma dzieci, na przykład się ma tylko na przykład dziewczynę, prawda, no to może w tej Tajlandii, prawda, bo tam jest też fajnie, tam jest ciepło, wiecie, jest trzeba tego gazu, tego wszystkiego, tych ciuchów, tego wszystkiego i tak dalej. No Polska stała, ja to ciągle powtarzam. Jak były pieniądze, jeszcze w trzynastym, czternastym, piętnastym, szesnastym roku to było wszystko bardzo tanie w Polsce i fajnie było tutaj siedzieć z pieniędzmi, no ale dzisiaj z pieniędzmi tu się nie opłaca w ogóle siedzieć, bo tu jest wszystko skrajnie drogie, to jest wszystko, to jest drogie, to jest jeden obecnie z takimi trajektoriami, no to będziemy jednym z najdroższych krajów w Europie. W ogóle jesteśmy drogim krajem, no bo jeżeli wchodzimy do sklepu i w sklepie mamy drożej niż w Wielkiej Brytanii, a w Wielkiej Brytanii zarabia się trzy razy więcej, no trzeba się zastanowić nad tym, prawda? No coś jest nie tak, tak w Hiszpanii wszystko taniej, wynajem taniej, stumetrowe mieszkanie w super, w super miejscu wynajmiesz trzy razy taniej niż w Polsce, prawda? I tak dalej. To, <laughs> to jest przecież jakaś paranoja. A jeżeli ktoś myśli, że o fajnie na przykład mieszkać w Warszawie, co w tej Warszawie jest fajnego? Tam nic nie jest fajnego, prawda? Ani tam jezior naokoło nie ma, ani nic, ani morza, ani nic nie ma, prawda? Tylko zimno, prawda? Zimno te samochody i, i, i nic, nic w tej Warszawie tam fajnie nie mieszkać, prawda? Wcale nie, Warszawa nie jest fajnym miejscem do mieszkania, to są jakieś dziwne opowiastki i dodatkowo jakimś drogim. Fajnie sobie może pomieszkać, wiecie, jak ktoś bardzo chce w tej Warszawie, no, no ale z rodziną w Warszawie mieszkać, no to przecież po, zlewaczałe przecież to, co robi ten Trzaskowski tam, no to po co tam z rodziną mieszkać, prawda? Chyba, no to bzdura, prawda? Tak więc tyle jest rzeczy, szanowni państwo, też zakłamanych. Tak. W Wielkiej Brytanii toczy się nędza emerytalna, bo te emerytury są bardzo niskie. I już właściwie emerytury hiszpańskie można powiedzieć, że są wyższe niż te brytyjskie, bo po prostu w Hiszpanii jest wszystko skrajnie taniej, tak? Więc te hiszpańskie emerytury wystarczają na więcej, tak? Jeszcze chyba nawet rok czy dwa szybciej się przechodzi niż w Wielkiej Brytanii. Eee, Mimo tego, że one nominalnie są niższe, tak? To, ale tam nie trzeba gazu, nie trzeba prądu, to jedzenie sobie rośnie, ono jest tanie, tam wszystko jest tanie, prawda? Bo to, że w Wielkiej Brytanii jest taniej niż w Polsce, to jest jedna rzecz, no ale w Hiszpanii jest jeszcze taniej niż w Wielkiej Brytanii, prawda? Więc to jest, to jest przecież wszystko dziwaczne, szanowni państwo, więc tak. Nędza emerytalna w Wielkiej Brytanii jak najbardziej, tam się toczy bida, to idzie w złym kierunku od, od dawna, od pięćdziesięciu, nie od dwudziestu pięciu lat, szanowni państwo, to od dwudziestu pięciu lat się nie toczy, to się toczy od pięćdziesięciu lat, taka jest rzeczywistość, a drugą rzeczywistością jest to, że w Polsce wcale nie jest dobrze i problem jest taki, Wiecie, no jak tutaj rozmawiać o czymś, gdzie wynik tego jest taki, że facet po trzydziestu pięciu latach działalności gospodarczej, zresztą kobieta też, wiesz, ty po trzydziestu pięciu latach działalności gospodarczej dostanie tysiąc siedemset złotych, trzysta, czterysta euro emerytury, płacą gigantyczne składki, gigantyczne podatki. Jak ktoś sobie mówi, no to wię-, płać większe składki, <laughs> większe składki? Że to jest jakiś w ogóle kuriozum. W życiu bym nie dał im więcej o złotówkę niż muszę, prawda? Przecież oni to wszystko rozhulają, przecież oni wszystko to rozkradną, rozdadzą, rozwodnią, prawda? To są tego rodzaju ludzie, prawda? Tym ludziom nie można dać złotówki, bo, szanowni państwo, ja na przykład opowiadam ostatnio, że y, z, nie zainwestowałbym ani złotówki w Polsce obecnie. No, szanowni państwo, no nie opłaca się inwestować w Polsce ani złotówki, dlatego że oni to rozkradną. O to chodzi, prawda? To jest właśnie największy wymiar patriotyzmu, chronić kapitał swój własny, swojej rodziny, szanowni państwo, kapitał twoich dzieci na przyszłość. To jest największy wymiar patriotyzmu, bo oni to rozkradną, prawda? Tutaj łapówki wszędzie, szanowni państwo, tu wszystko jest rozdawane, wyniszczane. Dlatego Polska ma najwyższą inflację w całej Europie, najwyższe oprocentowanie w całej Europie, bo trzeba to jakoś przecież wszystko pokryć. To wszystko, to, to całe złodziejstwo, tą całą korupcję, te całe, to całe, to zło, prawda, które się toczy, oni muszą to jakoś pokryć, prawda, ktoś za to musi zapłacić. A kto za to płaci? No szanowni państwo, no to się wtedy płaci wysokim oprocentowaniem. No dlatego mamy najwyższe oprocentowanie, bo przecież ktoś musi za tych złodziei wszystkich, za tą niegospodarność, prawda, bo w Polsce się generalnie kradnie niegospodarnością. Robi się to tak, że w Polsce wszystko jest najdroższe, najdroższe drogi, najdroższe pociągi, najdroższe to, najdroższe tamto. No i wtedy, wiecie, zatrudnia się swoich, no i trzy razy drożej to robią. No i wtedy y, poprzez niegospodarność w Polsce nie, nie zarzu- w Polsce chyba się nie skazuje nikogo za niegospodarność, prawda, miliardów, dziesiątków miliardów. No i w Polsce to tak działa, szanowni państwo, że po prostu to złodziejstwo tak się toczy, że to właśnie dlatego trzeba wtedy podwyższać bardzo wysoko oprocentowanie. To jest ten wskaźnik, dlaczego tak jest. Dlatego się wysoko podwyższa oprocentowanie i dlatego jest wysoka inflacja, bo ktoś musi to pokryć, to całe złodziejstwo, więc jak zainwestujesz w Polsce, no to to się nie opłaca, prawda? Najwyższym wyrazem patriotyzmu nie dać się okradać tym wszystkim złodziejom, no mówmy sobie wprost, prawda? To przecież to tak działa. A ca, to tak działa. Polska to jest taka jedna maszynka do rżnięcia obywatela.
Jak ktoś mówi inaczej, no to jest jego naprawdę sprawa. Wiecie, no ale to dlaczego w takim razie mamy trzy razy mniejsze emerytury od Brytyjczyków, którzy naprawdę mają wielkie problemy gospodarcze, prawda? No ale od innych narodów potrafimy mieć cztery pięć razy mniejsze emerytury, szanowni państwo, taka jest rzeczywistość. Dlaczego nam się można płacić trzy razy mniej, cztery razy mniej w tych samych korporacjach, a sprzedaje nam się te same, dosłownie te same produkty, drożej nawet? Że to jest jakieś kuriozum. Dlaczego my mamy oprocentowanie osiem procent, dziewięć procent kredytów hipotecznych na nieruchomości, zresztą przecenionych trzykrotnie, a za granicą jest dwa procent, jeden procent, trzy procent. Dlaczego? No przecież musi ktoś zapłacić za to całe złodziejstwo, za to całe wyniszczenie. Gdy ja mówię, że ja bym w życiu nie kupił obligacji skarbowej państwa polskiego, to nie dlatego, że ja nie lubię swojego kraju, bo ja swój kraj kocham, prawda? Ale kraj, a państwo to są dwie różne rzeczy. Szanowni Państwo, państwo polskie to taka maszynka do mm, orżnięcia narodu polskiego i dlatego Polska się dzisiaj depopuluje skrajnie, prawda? Polska dzisiaj się skrajnie depopuluje, szanowni Państwo, no bo to po prostu ludzie powyjeżdżali. Gdyby w Polsce było dobrze, to dwa miliony Polaków z Niemiec już dawno byłoby w Polsce, milion Polaków z Wielkiej Brytanii dawno byłoby w Polsce, milion Polaków z Holandii, Belgii, Irlandii, Szwecji, Norwegii, Islandii dawno byłoby w Polsce, a ich tutaj nie ma. Następny milion Polaków znajdziemy w Szwajcarii, Austrii, Włoszech, Hiszpanii, prawda, i wielu innych krajach. Tyle, szanowni Państwo. W Polsce nie jest dobrze, w Wielkiej Brytanii jest coraz gorzej. No ale mówmy sobie w Polsce, mówmy sobie wprost, w Polsce mamy dramatyczną sytuację gospodarczą, szanowni Państwo. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!